Cześć, chciałbym wszystkim pokazać, jak można zaoszczędzić kilka złotych u mechanika. 2 dni temu przestała mi działać prawa szyba. Kompletnie nie reagowała, musiałem z półotwartą wracać do domu. I pierwsze, za co się wziąłem, to bezpieczniki. Okazało się, że jest ok. Później na łączeniu drzwi rozebrałem. Psiknąłem kilka razy preparatem do styków. Problem był dalej. Drugie co, jeszcze gdy tapicerka jest na drzwiach, warto rozebrać przełącznik szyby i tak samo popsikać na styki. U mnie też to nie zadziałało. Dopiero jak ściągnąłem tapicerkę i tutaj na tej kostce, która jest przy silniczku, rozebrałem, psiknąłem sprayem do styków i całość działa bez problemów. Zajęło to około pół godziny i wszystko działa.